Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze szósteczki z bossów. Zostawcie łapeczkę w górę, bo kolejny bossik się okazuje, że będzie trudny, bo mamy trudność <laughs> taką właśnie, mamy jedno życie, bo to jest trudność ta właśnie, o trudność właśnie, no nie wiem, jak to mam powiedzieć, to jest właśnie z tego, to jest właśnie z tego, o właśnie z tego to jest trudność, także będzie trudno. Włączę sobie Double Cash Mode'a i tylko sobie postawię jednostki i później wyłączymy Double Cash Mode'a, zrobimy sobie tak. Taki eksperyment sobie zrobimy. Zagram sobie Benjaminem w sumie może. Albo nie. O, i patrzcie, patrzcie, ile mamy gold, patrzcie, ile mamy golda mam, ile mamy golda na start. I sobie w ogóle Benjamina postawię w tym miejscu. Będzie Monkey Village oczywiście, chyba mi się wydaje. Zobaczymy jeszcze. No i stawiam farmę już powoli. Bo to będzie ciężkie, bo ceny są bardzo wysokie. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. No i dobra, i teraz tak. Dobra, włączę sobie autostart, jedną rundę sobie puścimy po prostu. I wyłączę za Double Cash Mode'a sobie wyłączymy oczywiście. Dobra, no i będziemy już wyłączać Double Cash Mode'a. No i widzowie, wyłączamy Double Cash Mode'a. Teraz po prostu włącz. No i dobra, gramy, gramy dalej. I na Return zrobimy chyba tak samo. <laughs> Tak samo zrobimy na Return tak samo zrobimy po prostu. Dobra, no i mamy, widzicie, tyle golda. No i dobra, i teraz stawiamy do kolejną farmę. Ale chyba jeszcze jest za to, że w ogóle zbieramy jeszcze, bo jeszcze więcej z faremek chyba zbieramy. Jeżeli się nie mylę. Także to jest akurat też plusik, można powiedzieć. No tak, to jest plusik akurat. Więc zbieramy z faremek. Ja w ogóle postawię tego. Cyk. Dobra, stawiamy kolejną farmę. Będzie Monkey Village oczywiście. Zastanawiam się, stawiać Bruntrapa. No chyba postawię coś Bruntrapa, bo czemu by nie. Monkey Village stawiam w tym miejscu, tak. Może dalej troszkę. Dobra, tyle może. Taką przestrzeń zrobimy. I farmera stawiamy już, super, mamy farmera.
Super. Dobra. Teraz tak, farmimy dalej, tak farmimy dalej. Musimy zadać zniżkę. O kurde, jakie to drogie. Jakie drogie są te rzeczy, masakra. Powiem szczerze, że droga będzie ta farma. Znaczy, no dosyć, dosyć, dosyć można. No ta. A ile będzie Bruntrap kosztował? O, drogi też. Tam trudno. Nie wiem, a ten Robię Gold, nie jest źle. Robię Gold nie jest źle, powiem wam szczerze. Ja sobie kupię już powoli. Bruntrapa bym kupił chyba chętnie. No właśnie się zastanawiam. No na razie może nie. Widzowie, powiem szczerze, że na razie może nie. No, trzeba ulepszyć farmy. Na razie moim zdaniem. Ile będzie kosztować? No to już dosyć, dosyć, dosyć trochę. Postawię już Bruntrapa, wiecie? Postawimy sobie Bruntrapa w tym miejscu oczywiście. Postawię sobie też już alchemika w tym miejscu. Tak mamy. Przestawimy Bruntrapa, nie wiem, bardziej tutaj może. Jak będzie. Ulepszamy znowu. Ulepszamy, dobra. Farmki będę wchłaniał, nie wiem, trochę tak mniej może wchłaniamy, zobaczymy. Mniej, bo za drogie są, powiem szczerze, te wiecie, tiery, żeby moim zdaniem, no.
Albo wiecie co? Dam sobie tego po prostu w miejscu... O, tu sobie dam drugie Monkey Village. Damy sobie tego właściwie, dobra, czekajcie, i sobie pyk. Zobaczcie, mniej będzie. Jeszcze sobie zniżkę nałożymy bardziej może, nie? Wydajmy sobie tutaj może wykrywanie kamo. Mógłby nie? No właśnie, by mi jeszcze przeszły balony i byłoby, kurde. Niedobrze. Dobra, dajmy sobie tutaj Desperado, sobie damy w tym miejscu. Desperado tak będzie w tym miejscu, będzie w tym miejscu. Dobra, Desperado będzie w tym miejscu oczywiście. I sobie go ulepszamy powoli, super. Żeby nam zbierał kaskę, wiadomo. Ile kosztuje Elite Defender? Zobaczmy. Nie drogi. No, drogi dosyć, ale no to tam wiecie. Na spokojnie. Sobie ulepszę sobie Desperadę, ulepszymy sobie Desperada, czemu by nie? Dobra, mamy Desperado ulepszonego i on będzie w ogóle zarabiał kaski dużo. On w ogóle dużo kaski widziałem, że zarabia. Bardzo dużo potrafię zarobić, bardzo dużo, powiem wam szczerze, także. Dobra, i tak będziemy już powoli zbierać na... W ogóle Elite Defendera sobie postawimy, wiecie? Elite Defender, gdzie tu jest? Elite Defender będzie, dobra, teraz, za chwilkę. Tak, dobra, znaczy jeszcze nie mamy jeszcze na Elite Defendera niestety. Jakiego będziemy mieć? Spokojnie. Aha, przeszło, aha, przegraliśmy. Dlaczego? Przecież boss zabrał życie, czy co? Co jest? Nie rozumiem. O co chodzi? Dziwne. Wiecie. O co chodzi? Co jest? Że co? To jak ja to mam przejść niby? Ja rozumiem, że marketplace'y mają, nie wiem, to mogłoby być, kurde, nie mam pojęcia o co. Wiecie, spróbujemy sobie. Sticky bomby sobie uzbieram, wiecie? No i teraz Moab Maurer, Moaby. No ja ginę i tak. Nie rozumiem tego bossa. O co chodzi, widzowie? Powie mi ktoś?
Nie wiem. Powiem wam szczerze, nie mam pojęcia, o co chodzi z tym bossem. Ja i tak widzowie ginę. Co jest? Powiem wam szczerze, mam to gdzieś, nie będę robił tego bossa, nie będzie... O, ja nie wiem. Napiszcie mi widzowie w komentarzach, jak to zrobić, żeby mi nie... Jak to zrobić, widzowie? Dzisiaj odcinek jest nieudany, widzowie, niestety. Napiszcie mi w komentarzach, jak to zrobić. Ja nie mam pojęcia, o co chodzi. Czemu ja tracę, widzowie, życie? O co chodzi, widzowie? Dziwne to jest. Chyba. To czekajcie, widzowie. Spróbujemy zrobić po prostu, że... A jakbym zrobił tak, czekajcie, jeszcze raz sobie zagramy po prostu, tylko sobie zrobimy... Nie no, czemu takich trudnych bossów dają? Nie, to jest coś niemożliwego. O Boziu, dobra, to czekajcie, zagrajmy sobie z Double Cash Modem po prostu. I sobie będziemy farmić, marketplace'ami będziemy farmić po prostu, dobra. Farmimy po prostu marketplace'ami, spróbuję tak zagrać. Zagram sobie z Double Cash Modem, mam to gdzieś. Zobaczymy, może teraz nam się uda. Także dzisiejszy odcinek jest niewypałem. To jest normalnie, można powiedzieć, że to jest challenge i to jeszcze jaki. Powiem wam szczerze, strasznie niefajny challenge moim zdaniem. Bardzo niefajny challenge, to jest tragedia. Chyba że tam po prostu marketplace i będą mi, wiecie. Nie wiem, zobaczymy. I to co, nie będziemy stawiać inżyniera, bo po co? Nie opłaca się moim zdaniem, bo to za drogie jest. Moim zdaniem to jest za drogie, bardzo drogie to jest niestety. Upgrade'ik. Zobaczymy. <clears throat> Także zobaczymy się, widzowie, już jak będzie bossik, bo nie chcę was, widzowie, zanudzać. Spróbuję z marketplace'ami. Jak mi się to nie uda, to ja kończę ten odcinek i nie będzie bossa dzisiaj. Znaczy, wrzucę ten odcinek. No ale z elitarnego nie wiem, czy będzie boss, zobaczymy, za chwilkę się zobaczymy. Jednak widzowie się zdecyduje się jednak, widzowie, na inżyniera. Powiem wam szczerze, że się zdecyduję jednak na inżyniera, bo tak. Dobra, i farmimy, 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 powiem wam szczerze dalej. Jednak się zdecyduję na inżyniera. Dobra, dajmy sobie inżyniera już powoli. Nie. Tutaj daj inżyniera, super. Dobra, widzowie, jestem z powrotem, tyle sobie marketplace'ów postawiłem. Możliwe, że o to chodzi, żeby mi regenerowało życie. No w sumie nie wiem. Że sam nie wiem, naprawdę, bo zobaczymy teraz. A, dobra, już rozumiem, to o to chodzi, dobra. Dobra, to jednak odcinek będzie. Aha, ale nie, widzę, że nie za każdym razem mi, okej. Czekajcie, to nie będziemy sobie...
Ale będę dostawiał sobie jak najwięcej marketplace'ów, żeby dostawić, bo... Dobra. Nie po... Co ja robię? Ja pierdziel, wyleczyłem bossa, no nie chciałem. Dobra. Jak najwięcej marketplace'ów, sprawdźmy. A i tak ginę. Dobra, to jednak widzowie tego nie rozumiem. Napiszcie widzowie w komentarzach, o co chodzi. Dzisiejszy odcinek. Nie będzie dzisiejszego odcinka chyba z bossa. No zobaczymy. Że do zobaczenia, popatrzeć. Koszmarny ten boss. Żegnam, papa, cześć. Do widzenia. <laughs> Papa, cześć widzowie, do zobaczenia. Dobra, jeszcze jedno widzowie, napiszcie mi widzowie, o co chodzi, jak mam tego bossa, nie wiem o co chodzi, nie wiem jak to mam przejść, nie mam pojęcia, do zobaczenia, papa, cześć. Jeszcze raz się żegnam, nie no. Napiszcie, po prostu chcę was poprosić, żebyście mi napisali, o co chodzi, bo ja nie wiem, dziwne to jest.